Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj co będziemy robić? Dzisiaj będziemy robić pierogi z truskawkami na słodko. Można podawać ze śmietaną, z bitą śmietaną, także czy nawet z miksowanymi jeszcze truskawkami. E, pyszne, więc od czego zaczynamy? Słuchajcie, ja podaję mniej więcej porcję na około od dwudziestu do dwudziestu pięciu pierogów. E, jeżeli chcecie więcej, robicie wszystko razy dwa i wyjdzie, was około, wyjdzie Wam około pięćdziesięciu pierogów. I już Wam mówię, co tutaj mam. Mam dwieście pięćdziesiąt gram mąki pszennej, tortowej takiej. Do tego, słuchajcie, dodam jedną łyżkę oleju stołową, o. Tak, żeby po prostu ciasto było elastyczne. Słuchajcie, dodam troszeczkę soli. O. I słuchajcie, mam około sto, może troszkę więcej, ciut więcej niż sto yy, mililitrów yy, yy, wody. Tak, no, tak. Ty ciut więcej niż sto mililitrów. Gorącej wody. Gorącej. O. I będziemy teraz z tego próbować kleić ciasto, żeby się nie poparzyć. Mówię, ja dałam taką fest gorącą wodę. Dosłownie z dziesięć minut temu mi się gotowało. Ale już widzę, że trzeba będzie troszeczkę dodać z jedną łyż-, łyżkę wody. Bo jednak jest troszeczkę, tyczkę, tyczkę będzie za mało. O, z łyżkę wody. Także to będzie sto mililitrów i jedna łyżka. Tak, teraz będzie dobrze. Dlatego właśnie podaję orientacyjnie właśnie wodę, około stu mililitrów. Gdyby Wam wyszło za rzadkie, no to dodacie jedną łyżkę mąki. I zaraz, słuchajcie, o widzicie, z tego wyrobimy ciasto.
Ciasto mamy wyrobione. Słuchajcie, dajmy ciastu odpocząć chociaż z piętnaście minut. Przykryjemy woreczkiem ciasto i dajmy mu odpocząć. One zrobi się nam wtedy troszeczkę luźniejsze. No, ciasto, słuchajcie, nam odpoczywa, a my za ten czas zrobimy truskawki. Uważam, że truskawki powinny być e, takie bardzo dojrzałe do tych pierożków. I co ja robię? Słuchajcie, ja truskawki kroję w taką malutką kosteczkę. Tak. O. Taką o malutką kosteczkę. No, trzeba pokroić tyle, ile nam potrzeba. Tak jak mówiłam, wszystko zależy o. Także ja kroję truskawki i zaraz do Was wrócę. Truskawki pokrojone tu obok nastawiłam sobie już wodę, tylko jej nie soliłam. Słuchajcie, i ja do tych truskawek dodam troszeczkę e, kisielu. Kisiel też mam truskawkowy. Także dodam troszeczkę kisielu. O. Tak mówię, łyżeczkę. Zaraz Wam pokażę. Tu jest o tyle w takiej miseczce truskawek i wymieszamy je z tym kisielem. Można też całe truskawki wkładać do, e, jak to się nazywa, do, do pierożka, ale ja po prostu ja, ja tak zawsze robiłam. Jest mi po prostu dużo wygodniej, bo z truskawkami, truskawki mają taki kształt, że każda jest inna i dość ciężko je po prostu zapakować do tego pieroga. A przecież w środku i tak nie widać, czy on jest, czy ona jest cała, czy ona jest pokrojona. Dobra, także jak już mam, ale ładnie pachnie. Truskawki tak zrobione. Można tu jeszcze dać łyżkę cukru, jakby ktoś y, lubi bardzo słodkie, bo kisiel jest niesłodki. Także y, łyżkę cukru albo łyżeczkę cukru pudru tutaj można dać, jeżeli ktoś lubi słodkie, ale że ja będę dawać jeszcze bitą śmietanę albo śmietanę słodką na wierzch, więc ja nie będę tutaj dawać cukru, ale wy lubicie słodkie, zróbcie dzieciom na Dzień Dziecka, to dajcie tutaj cukru.
Ciasto odpoczęło, one zrobiło się takie, takie bardziej elastyczne. Ja przekroję je sobie na pół, słuchajcie. Połowę rozwałkuję, a połowa niech jeszcze na mnie. Około dwudziestu pierogów powinno Wam wyjść. Wszystko zależy, jakie grube ciasto będziecie mieli. Ci, co robią pierwszy raz, to lepiej, żeby to ciasto było troszkę grubsze, bo wtedy po prostu Wam nie będą pękały. A te panie, które nie robią pierwszy raz, to nawet nie oglądają tego filmiku, bo i tak wiedzą, jak zrobić pierogi. Także ci, co pierwszy raz będą robić, to może im tak wyjść no ze dwadzieścia, na, może nawet troszkę mniej, bo, bo będą mieli grubsze ciasto. Także zróbcie wtedy z podwójnej porcji sobie i wałkujemy. Rozwałkowałam i teraz będziemy wycinać kółeczka, słuchajcie. No. I będziemy sklejać pierogi. Pokażę Wam na dwóch, żebyście widzieli. Przybliżę kamerę. O, tak, będzie widać, będzie. Ja robię coś takiego, troszkę go tak rozciągam w środku. O, żeby mi się zrobiła taka, taka dziurka. Tu muszę, żebyście widzieli. I sobie truskawki. O, widzicie, fajnie nałożę. Nie, nie, nie za dużo, bo się nie sklei. O, tak widać, widać. I sklejamy truskawki. O. Ja robię zawsze w ten sposób, widzicie? Nie daję całych truskawek, dlatego że po prostu każda truskawka jest inna. O, tak. I teraz robię taką falbankę. Widać? Staram się pomału robić, żeby było widać. O, tak. I tak robimy, słuchajcie, jeszcze jednego zrobię. I tak zrobimy każdego pierożka. O. Ja jak zrobię tylko z tego, to od razu je gotuję, słuchajcie, bo truskawki potrafią rozmoczyć wam... Łaj. Truskawki potrafią rozmoczyć wam ciasto, chociaż daliśmy troszkę kisielu. O. I zaklejamy. Widać, widać. Staram się pokazywać. O, widzicie? Mi się, no, mi się zdaje, że tak jest lepiej, jak truskawki są takie, takie yy, pokrojone. O. I następny pierożek. Gotowy. Jeszcze jednego. Mówię, ci co nie robili, to niech patrzą, a te panie, które robiły, no to wiadomo, że patrzeć nie będą, bo, bo potrafią. A filmik jest dla tych, którzy, którzy po prostu dopiero się uczą.
I mi się zdaje, że z takimi właśnie truskawkami pokrojonymi będzie Wam łatwiej zawinąć pierożka. Tak, sklejamy mocno brzegi. O, i mówię, od razu po zrobieniu takiej jednej tej, woda od razu mi się gotuje i będę gotować, bo jak zostawicie je za bardzo długo na stolnicy, to potrafi Wam po prostu przesiąknąć. Przyklei się, przesiąknie i w tym miejscu później Wam pieróg pęknie. Także ja robię do końca pierożki i zaraz do Was wracam. Tak jak mówiłam, woda mi się gotuje. Słuchajcie, do wody dodam troszkę, kilka kropel, kropel oleju. O, taką łyżkę stołową. I na razie po prostu ugotuję z Wami te, co zrobiłam. O, do gotującej wody. A resztę to ja po prostu już sobie zrobię poza kamerą, bo nie będę Wam, żeby tak długo filmik nie trwał. O. Od wypłynięcia pierożki gotujemy około trzech minut, trzech, czterech minut. Wszystko właśnie zależy od tego, jakie grube ciasto właśnie macie. Dobra, i gotujemy. No, moje pierożki już się ugotowały. Słuchajcie, i już Wam powiem jeszcze, przy, y, żeby nie zapomnieć, dla tych osób, które będą robić pierwszy raz. Ciasto zróbcie sobie najlepiej z podwójnej porcji. Ewentualnie chyba, że Wam tak mało e, wystarczy pierożków, dlatego że Wy na, pe- na pewno będziecie robić troszkę pierożki, e, ciasto na pierożki grubsze. E, po drugie, e, tak jak mówiłam, do truskawek dodajemy cukier, bo to tylko ja nie dodałam, bo my po prostu nie słodzimy tak dużo. Tu na pewno dodać cukier albo cukier puder. Tak. I to by było na tyle. Aha, i jeszcze jedna rada. Yy, ta resztkę ciasta, która mi została, ja zrobiłam w taką kulkę i ja nie, nie będę jej teraz wałkować, ja ją sobie odstawiam znów na piętnaście minut, żeby mi ciasto odpoczęło, żeby ono po prostu zrobiło się lżniejsze. Teraz będę rozwałkowywać tą połowę, która mi została i z tej połowy będę robić e, pierożki. Później to, co mi zostanie, dołożę do tamtej kulki, odczekam z dziesięć minut i rozwałkuję jeszcze raz. Także ja biorę się za resztę pierogów. Jak skończę pierogi, to Wam pokażę e, i policzymy, ile nam wyszło z tej porcji.
No, ja już robię ostatnią partię pierożków. Będę gotować. I tak jak mówiłam, można z całych truskawek, ale ja po prostu nie lubię się męczyć i moim zdaniem z takich truskawek właśnie pokrojonych jest dużo łatwiej po prostu. O. Wyszło mi, tak jak mówiłam, dwadzieścia pięć pierogów. O, dwadzieścia pięć pierogów i na te dwadzieścia pięć pierogów ile wyszło truskawek? Słuchajcie, pokroiłam około, to było, miałam kilogram, niecałe pół kilo truskawek pokroiłam. O. Chcę jeszcze pokazać. O, bo wiem, że wcześniej jak robiłam pierogi, to też właśnie było dużo zapytań właśnie o tą falbankę. Tą falbankę nauczyła mnie robić babcia. Tak, że tą falbankę. No, pokażę Wam jeszcze całe dwadzieścia pięć pierożków. Zrobię oczywiście zdjęcia, tak jak zawsze. Nie wiem, czy właśnie, czy pokazywać Wam bitą śmietanę, jak robię. Ale bitą śmietanę, no to co, trzeba mieć bardzo schłodzoną. Yy, trzydzieści, najlepiej latem to najlepiej używać trzydziestkę szóstkę. Latem. Yy, jak jest gorąco. Musi być fest schłodzona. Najlepiej, żeby śmietana stała przez całą noc w lodówce. Yy, no i dodajemy cukru, ile naprawdę tam yy, lubimy, jak bardzo lubimy mieć słodką. I u-, ubijamy, po prostu sprawdzamy, żeby jej nie przebić, żeby nam masło nie wyszło, bo szkoda. No bo jak już daliśmy cukier, a wyjdzie nam masło, no to chyba, że później to masło zużyjemy do, do bułek słodkich i do, <laughs> i do, jak to się nazywa, i do drzemu, bo też tak można zużyć. O. Dobra. No, musicie mi wierzyć na słowo, wyszło dwadzieścia pięć pierożków, bo już niestety dwa wsiąkły u mojego męża w buzi. I tak jak mówiłam, możecie podawać polane śmietaną, bitą śmietaną, polane, można z tych, z truskawek sobie zrobić takie w, w tym blenderze, czy tam taką końcówką do miksowania, zmiksować z, z cukrem, naprawdę na różne sposoby. Dobra, także ja już kończę, bo robię zdjęcia i będę jeść, bo tak pachną truskawkami, że... Także do zobaczenia, kochani. Jak się mój przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!